Co nas czeka w pierwszej rundzie? Rewelacja! Dziewczyny, czy kiedykolwiek widziałyście większy i bardziej apetyczny tort? Chcę go zjeść! Chwila! Najpierw musimy zdecydować, kto będzie lizał, kto gryzł, a kto patrzył i zazdrościł. Proponuję zrobić to za pomocą kart. Dziewczyny, ja będę lizał tort! A ja będę go gryzła. Mam więcej szczęścia niż ty. Kurczę, ja będę musiała po prostu poczekać na kolejną rundę. Wiem, nie wolno mi dotykać ciasta ustami, ale nikt nie wspominał nic o palcach. Niam. Ej, ręce precz od tortu. Przecież ja mam go jeszcze lizać. Po co to zrobiłeś? Dobra, do dzieła. Zaraz zliżę cały pyszny krem z tego tortu. Wystarczy. Mam jeść tort bez kremu? To niesprawiedliwe. Ale dlaczego? Mam pełne prawo zlizać tyle kremu z tortu, ile zechcę. Nikt nawet się ze mną nie podzieli.
No. Hey!
Jenny, dzięki za pomoc. Czeka na mnie pyszne ciasto. A ja mam jeszcze trochę kremu na twarzy. Jedz sobie krem ze swojej twarzy, a ja wciągnę cały kawałek tortu. Lili, może jednak się ze mną podzielisz? I z Jenny oczywiście. Nie ma mowy. Tak? Wiesz, jak kończą tacy chciwi ludzie? Właśnie tak. Co ty narobiłeś? Jestem cała w torcie. A zamiast deseru mam tu wielki bałagan. Myślisz, że tak po prostu to zostawię? Nie ma mowy. Ej, gdzie ty to rzucasz? Jak śmiesz? Mike, za wcześnie się cieszyłeś. Tobie też się dostanie. A, szkoda, że nie widzicie swoich słodkich minek. Co to za zapach?
Hey!
Czy to wydobywa się spod klosza? Chyba tak. Mike, podnoś. Musimy się dowiedzieć, co tak śmierdzi. Ojej, na widok tej ryby robi mi się niedobrze. Obrzydliwa. Wylosujmy szybko karty. Im szybciej to zrobimy, tym szybciej pozbędziemy się tej paskudnej ryby. O rany, będę musiał ją lizać. Teraz cieszę się, że będę musiała tylko patrzeć. Ojej, muszę być ostrożniejsza. Co? Nie, na pewno tego nie ugryzę. Jak to nie? Dobra, zaczyna ten, kto oblizuje. No to ja. Dobra, myślę, że dam radę. Liznąłeś, ale to nie wystarczy. Ryba musi być całkowicie polizana. Dlaczego? Zaraz zwymiotuję. To okropne.
Oh, man!
Zaraz ci pomogę, mój drogi.
No co za ubaw! Bez twojej pomocy Mike jeszcze długo lizałby tę rybę. Fu, to ohydne! Najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. I wszystko przez Lili. Będę musiał się na niej odegrać. No cóż, ja oblizałem rybę, a teraz ty musisz ją zjeść. Smacznego! No na co czekasz? Żuj! No nieźle, poszło super. Fu, co za smród! Dojadaj ją! Spadaj, nie zamierzam nic dojadać. A dlaczego wszystko leci na mnie? To bolało. Po rybie na pewno czeka na nas coś smacznego. Przekonajmy się. O nie, masakra! Śmierdzi gorzej niż ryba! Dziewczyny, pospieszmy się i losujmy karty. Niestety będę musiał to ugryźć. Tyle wygrać. Będę was obserwować, ale mam szczęście. O nie, będę musiała to polizać. Dobra, jestem silną i odważną dziewczyną, więc zrobię to szybko. Najważniejsze, aby zabezpieczyć się przed tym zapachem. Pomoże mi w tym klamerka. Patrz, jak się wciągnęła, chyba jej się podoba. Fajna klamerka, co? Fu, oddajcie mi ją! Nie wytrzymam tego. Lepiej wezmę drugą. Mike, twoja kolej. Nie wierzę, że muszę to jeść. Spróbuję.
Oh no!
Fu, nie, to niewykonalne. Musisz go dojeść, dawaj, dawaj. Dobra. Najważniejsze to wstrzymać oddech. Ochyda! Trudniejszego zadania w życiu nie miałem. No w końcu pozbyliśmy się tego śmierdziucha. Tak, w końcu można wziąć głęboki oddech. Dziewczyny, za wcześnie się cieszycie. O nie. Niedobrze mi. Mnie też. Tracę równowagę. Wow, nie wiedziałem, że moje beknięcie może mieć taką moc. Wiecie co? To w sumie jest całkiem zabawne. Mam nadzieję, że tym razem będzie coś dobrego do jedzenia.
Okay.
Jeszcze nie podniosłam pokrywy. Mogę to zrobić? Ups, nie zazdroszczę temu, kto będzie musiał lizać tego kaktusa. Może nie jest kłujący? Jednak jest. Z palca sterczy mi igła. Biedna Jenny. Dobrze, że zawsze mam przy sobie plaster. Wyciągnę kolec i zakleję ranę. Już nie będzie bolało. Dzięki, jesteś kochany. Pora losować karty. Hurra, znowu mi się udało, super! O nie, za jakie grzechy!
Co? Ja będę musiała to gryźć. Naprawdę? To straszne. Jenny, ty pierwsza. Nie ma mowy. Ty zaczynaj. Ty! Nie, ty! No jedz już! Liż! Ty pierwsza! Nie, ty! Wystarczy, zagrajcie w kamień, papier, nożyce. Przez was już mnie boli głowa. Dobra, kamień, papier, nożyce. Wygrałam! To oznacza, że ty zaczynasz. Zrobię to ostrożnie, żeby igły nie wbiły mi się w język. Zobaczcie, ile ich jest! Przeszły na wylot! Jak to boli! Co ja teraz zrobię? Będę musiał odciąć sobie język. Żartowałem, to nie jest prawdziwy język. Co? Nie jest prawdziwy? Bierz się do roboty. Liż go prawdziwym językiem. Po co mam się męczyć? Ogolę tego kaktusa. Ej, przestań, to był błąd. Co? O, Lili, przepraszam, nie chciałem. Kaktus jest teraz bez igieł. Mogę go polizać. Wcale nie jest już taki straszny. Ale smakiem na pewno nie powala. Spróbuję. Z nas wszystkich tylko ja poczułam jego igły. Jakie to niesprawiedliwe. Fuj, smakuje jak trawa, okropieństwo. Mam już was dosyć. Dlaczego to wy macie pecha, a mi się za to dostaje? Nie powinno tak być. Następnym razem bądźcie ostrożniejsi. Podnieśmy pokrywkę razem. No wreszcie coś pysznego. Pospieszmy się i losujmy karty. Zobaczymy, kto ma szczęście, a kto pecha. Ale najpierw porządnie przetasuję. Świetnie, nie poczuję smaku tej gumy. Ale za to kaktusa i ryby jak najbardziej. Hurra, będę żuć gumę. I to jest prawdziwe szczęście. Lizanie gumy? No nie wiem. Lili, daj mi to. Zacznę pierwsza. Guma jest bardzo smaczna, więc może lizanie jej wcale nie jest takim złym pomysłem.
Nice. Cool.
Mogę rozwinąć tę rolkę i polizać każdy milimetr gumy. Już mi ślinka cieknie. O nie! Obślinisz mi całą gumę.
Yahoo!
Nie pozwolę na to.
Wow, ale dobra!
Oh no!
Nie no, to już teraz wygląda strasznie obrzydliwie. Zniszczyłaś moją gumę. Nie chcę już jej. Smacznego! Muszę spróbować. Nie dam rady. O nie, to obrzydliwe! Spójrzcie, jaka włochata guma! Dziewczyny, szybciej dowiedzmy się, co nas czeka w ostatniej rundzie. Tylko jedno małe ciasteczko? Niewiele, ale ktoś z nas będzie miał szczęście. Sprawdźmy kto.
Cool.
Co za porażka! Chociaż zasady są po to, żeby je łamać. Po prostu je zjem. Chyba śnisz. Nie pozwolimy ci na to. Usiądź wygodnie i patrz, jak zjadamy to pyszne ciasteczko. Będę je gryźć, super!
Yes!
A ja tylko lizać. Ha! Przecież to nie ma sensu. Właśnie, że ma, bo ja zaczynam. Wyliżę calutki, pyszny kremik ze środka. Nic ci nie zostawię. Co? Krem? Tylko nie to! Tak, tak, a ty dostaniesz Oreo o smaku mojej śliny.
Hey!
To obrzydliwe! Czy muszę tego próbować?
Oh no!
No a jak? Fuj, no zaraz zwymiotuję. Nigdy nie myślałam, że Oreo może być tak obrzydliwe. Ej, co to ma być? Dlaczego wszystko, co obślinione, zawsze leci na mnie? Ochyda! Cześć wszystkim! Macie pod pokrywkami rzeczy, które pasują do waszych figur. Sprawdźmy, co tam się kryje. O nie, mam kaktusa! Nie zjem go, jest kłujący. Chyba nie masz wyboru, Angie. Weź gryza, może spodobać się taki nietypowy przysmak.
Yeah!
Przyjaciele będą ci kibicować. Dasz radę, Angie. Ojej, musisz uważać na igły. Pozbądźmy się ich i wtedy będziesz mogła spróbować kaktusa. No dalej. Masz rację. Mogę usunąć wszystkie igły pęsetą. Zrobię temu kaktusowi fantazyjną fryzurę. Będzie trochę łysy, ale za to usta nie będą mnie boleć. Wow, teraz naprawdę wygląda lepiej. Pospiesz się i spróbuj. Nawet się nie skrzywiłaś?
Okay.
Czy to jest naprawdę smaczne? Najwyraźniej nie było się czym stresować, bo Angie dosłownie go pożera.
Skończyłam. Oj, czuję, że to będzie miało nieprzyjemne konsekwencje. Bobby, teraz ty, nie? No to Liza. Do dzieła. Hurra, mam smaczne lody. Ej, gdzie są moje lody? Angie! Co takiego? Twoje lody są okrągłe, więc nie do końca są twoje. Liza, Angie ma rację. Same lody są okrągłe. Ale rożek jest trójkątny. Chyba masz już pomysł.
No!
Tak, rożek jest trójkątny, więc jest mój. Roztopię te kulki w moim trójkątnym rożku. Gotowe. Pora spróbować. Pyszne. Wafelek też jest niesamowity. Liza, to było sprytne. Bobby, teraz już na pewno ty.
Okay.
Wow, ale super! Twoja kanapka jest soczysta i pyszna. I pasuje do twojej figury. Jedz. Zakochałem się w niej. Muszę ją zjeść. Jestem taki głodny. Lepiej miej oczy dookoła głowy, bo tuż obok są zazdrośnice, które mają chęć na twoją kanapkę. O, Liza ma już plan. Ej, Bobby dostał kanapkę uczciwie. Po prostu ją pokroiłam, żeby było wygodniej jeść. Mam pomysł. Włożę ostrą papryczkę do tej pysznej kanapki. Lepiej ze mną nie zadzierać. Mam jeszcze jedną połówkę. Sorry, Bobby, ale to wyzwanie. I to bardzo smaczne. Ojej, co to? Ostra papryczka? Moje usta płoną. Ratujcie mnie! Mówiłam, że oszukiwanie to zły pomysł, zwłaszcza jeśli chodzi o Bobiego. Co racja, to racja. Liza to ci pomoże. O rety, czy to nie będzie za ostre? To przecież sos tabasco. O nie, zamieniła się w smoka. Szybko, gaśnica, mamy tu pożar. Kto pierwszy?
Okay.
Okrągła Angie? Do dzieła. O nie, to cebula, obrzydliwe. Jak ja mam ją zjeść? A ja mam pyszną trójkątną pizzę. Wow, nie mogę się doczekać, żeby ją zjeść. A co u mnie? Wow, strzelająca posypka. Angie zaczyna. Już płaczesz? Jeszcze nie zaczęłaś jeść.
Come on!
Pospiesz się i zrób to. Potem może dostaniesz coś lepszego. Nienawidzę cebuli. Jak można ją w ogóle jeść? Dobra, wyobrażę sobie, że to pyszne i soczyste jabłko. Może to pomoże. Wow, no jesteś naszą bohaterką. Zjadłaś całą cebulę.
Ojej, a oto i konsekwencje. Nieprzyjemny oddech.
Cool.
Chwileczkę, te plasterki pepperoni na trójkątnej pizzy Lizy są okrągłe. Myślę, że sami wiecie, o co chodzi. Biorę pepperoni jako odszkodowanie po cebuli. Idealnie pasują do mojego kształtu. Do Lizy już nie bardzo. Liza, no wygląda na to, że wszyscy mają chętkę na twoją pizzę. Bobby, ty też? Mam nóż do pizzy. Każdy trójkąt ma w sobie kwadrat. Po prostu wyciąłem odpowiedni kształt i tyle. Liza nawet nie zauważyła. Ej, odczepcie się od mojej pizzy. Bobby, nie spodziewałam się tego po tobie. Okej. Zjem resztę trójkątnych kształtów. Nikt mi ich nie zabierze. Czy wszyscy się najedli? Możemy przejść do Bobiego. Super. Otwieram. Wow, wygląda idealnie. Najlepsza posypka na świecie. Spadać stąd, to tylko moje. Wezmę ogromną garść tej pyszności. Czy to piękny sen? Wszystko jest takie idealne i obłędnie pyszne. Bobby, wyglądałeś na zadowolonego. A masz, tak będzie szybciej. O nie, Bobby jest teraz cały w posypce. Kto zaczyna? Angie? Świetnie. Cytryny? Poważnie?
No!
Gdzie się podziało moje szczęście? A ja mam sushi! Uwielbiam. Nieźle. Mam cudowną, słodką, wspaniałą czekoladę Toblerone.
Awesome!
Wszystkim się poszczęściło. No może z wyjątkiem Angie. Liza, zaczynasz? Jasne. Ta czekolada jest trójkątna, tak jak moja figura. Zaraz spróbuję. Już nie mogę się doczekać.
Nice.
Najważniejsze, żeby innym nie zachciało się twojej czekolady. Więc szybciutko zjadaj wszystko. Mam już pomysł, jak zrobić to szybko. Pewien mistrz nauczył mnie wielu rzeczy. W tym najważniejszej techniki. Łamania Toblerone na równe kawałki własnymi rękami. No i jak? Myślę, że idealnie. Teraz mogę zjeść wszystko. Wow, będę łapać wszystkie kawałeczki czekolady w locie. Liza, powinnaś występować w cyrku. No prawie ci się udało. Na pewno zdążyłaś coś liznąć. Nie przejmuj się. Poćwiczysz jeszcze. Uwielbiam sushi, więc pójdzie mi szybko. Czego chcesz?
No!
Pałeczki? Czy to jest obowiązkowe? Nie wiem, jak ich używać, ale spróbuję. Dlaczego się śmiejecie? Dobra, mam pomysł. To będzie szaszłyk z sushi.
Patrzcie! To o wiele wygodniejsze niż jedzenie pałeczkami. Nic nie zastąpi starego, dobrego widelca, prawda? No naprawdę jesteś specem w jedzeniu sushi, Bobby. Nawet Angie miała ochotę podkraść ci trochę. Angie, spróbuj swoich cytrynek. Może będą lepsze niż jakieś tam sushi. Serio? Co może być gorsze od cytryn? Kto je w ogóle jada na surowo? Są kwaśne i gorzkie. Odpadam. Leci z powrotem. Cytryna i tak do ciebie wróci, bo to twoja figura i twój problem. Nie uciekniesz od niej. Dobra, zjem to, ale mam pomysł. Obiorę ją z gorzkiej skórki. Mam tu pod ręką obieraczkę.
Awesome!
Ups, Bobby chyba dostał skórką od cytryny. Nie marszcz tak brwi, bo ci tak zostanie. Oto i moja cytrynka. Może tak będzie lepiej. O nie, przeliczyłam się. Pomocy! Aż mnie wykręciło. Komicznie wyglądasz, Angie. Ale brawo, że zjadłaś całą cytrynę naraz. Lecimy dalej. Angie, zaczniesz? No śmiało. Ojej, mam Pringles. Szczęściara ze mnie, no nareszcie. A co ja będę jadła? Ojej, ogromny kawałek arbuza.
Ew.
Karma dla psów, czy ja wyglądam na psa? Liza, zacznijmy od ciebie. Twój arbuz wygląda bardzo soczyście. Pospiesz się i skosztuj go. Od razu mam skojarzenia z latem, upałem i plażą. Brakuje tylko palm i morskiej bryzy, prawda?
Bingo!
Arbuz Lizy wygląda tak apetycznie, też chcę spróbować. Mam tu akurat łyżkę do lodów. Można nabierać nią kulki lodów, więc do wycinania ich z arbuza będzie jak znalazł. Brzmi wątpliwie, chociaż spójrzcie, Liza wygrzebała już 3 kulki. Muszę cię rozczarować, ale one nie są dla ciebie. Angie je zje, bo są okrągłe. Ej, dlaczego? Okrągłe? O nie! Sama jestem sobie winna, co ja narobiłam? Dziewczyny, spokojnie, nie róbcie sobie krzywdy.
Oh, man!
Całkiem fajnie to wyszło. Zjedz, co zostało. I kontynuujemy. Gotowe? Super. Angie, teraz ty.
Okay.
Pyszka. Uwielbiam te chipsy. Spróbuję jednego już teraz. Wygląda wspaniale. Idealny krąg.
Cool.
Liza coś knuje. Postanowiła zemścić się za arbuza? Wygląda na to, że w tym opakowaniu coś się pozmieniało. Gdzie moje okrągłe chipsy? Chwilka, czemu tu są same okruchy, Liza? Jesteście takie zabawne. Po co się kłócić? A ja mam tu karmę dla psów.
Ew.
Kurczę, jak śmierdzi. Jak ja mam to zjeść? Spróbuję trochę. No dalej, nie krępuj się. Zjadaj to szybko, może potem zaczniesz rozumieć psy. Właśnie psy! Bobby, mam dla ciebie niespodziankę. Miskę i łyżkę. Tak powinno być łatwiej. Dzięki, jesteś bardzo miła. Może sama chcesz to zjeść? Ej, chwila! Słuchaj, Bobby, to nie wygląda apetycznie, ale psy to jedzą, więc nie może być aż tak źle. Proszę! Ojej, Bobby, pospiesz się i połknij to. No jak? Widzę po twojej minie, że nie jesteś zachwycony. Dziewczyny, to było okrutne. Bobby zaraz się zemści. Uwaga! Psia karma atakuje!
P-U.